Siemanko, witajcie serdecznie na kanale Uwaga, Będą Spoilery. Dzisiaj wracam do Was z kolejną częścią Assassin's Creed Unity, a wita się z Wami oczywiście Godziak. Niestety dzisiaj w uszczuplonym składzie Kapel zachorował, no nic nie poradzimy. Ach te bakterie, ledwo się zimno zrobiło, a już się grypa szerzy. Miejmy nadzieję, że Kapel do nas szybko wróci, a tymczasem, nie opindalając się za bardzo, ruszamy na pierwszą misję, na kolejną misję wątku fabularnego. Ładna panorama. I nasza ulubiona koleżanka Elise przyszła z nami się spotkać.
So,
So,
seems you've been busy.
tracking down the man who killed your father, yes.
Best of luck. He's killed most of my allies and intimidated the rest into silence. I'm no closer now than I was 2 years ago.
I've seen him.
What? When? Where can I find him?
I'm not sure that's a good idea. He wants you dead, Elise.
What? You want to protect me?
I want to help you. The Brotherhood has resources, manpower.
You cannot be serious. I don't trust the assassins.
No nic dziwnego, w końcu to templariuszka. Tak dla przypomnienia.
Do you trust me? I haven't changed that much, Elise. I'm still the same boy who distracted the cook while you stole the jam. The same one who helped you over the wall into that dog-infested orchard.
Cóż za romantyczna scenka.
All right. Take me to your brotherhood. I'll hear their offer.
Offer may be a bit strong.
No to lecimy.
Is that?
Bloody Templar. What's he doing?
Really?
Uuu, nawet sporo tych templariuszy.
They're a touch paranoid when it comes to security.
2 right turns, 73 steps, then down a flight of stairs, a left and another right. Did I get all that?
What the hell you done this time, pisspot?
The Templars have marked her for death.
So you brought her here?
The Brotherhood has resources, manpower.
Shut up!
Well, what have we here?
Hello, my friend.
My name is...
For heaven's sake, take that blindfold off. Ridiculous.
My name is Elise de la Serre.
Pocisk.
My father was François de la Serre, Grand Master of the Templar Order. I've come to ask for your help.
Continue.
Mirabeau.
Must we rehash this debate again?
Sranie w banie, bym powiedział.
We must, and we will, Master Kemar. If you cannot see the advantage in being owed a favor by François de la Serre's daughter, I despair for our future. Continue, Mademoiselle de la Serre.
Stary, strachliwy głupiec.
You are not men with whom I would normally parley, monsieur. But my father is dead, as are my allies within the Order. If I must turn to the assassins for my revenge, so be it.
Parley my arse! It's a trick! To make us lower our guard. I say we kill her, send her head back as a warning.
Bellec.
Enough! Plainly, this discussion is better conducted in private. If you will excuse us, Mademoiselle de la Serre.
Certainly.
Arno, perhaps you should accompany her.
Okej.
I am sure you two have much to talk about.
Arno, what cheer?
No dobra, no to chyba to było całkiem pozytywne. Tak mi się zdaje. No to co? Pogadamy sobie.
That went about as well as I expected.
Give it time. Mirabeau will talk them around.
Do you really think we'll find him? After all this time?
His luck can't last forever. François Germain believed
No dawaj, no szybciej, przecież dasz radę.
His shop's on Rue Saint-Antoine. Why?
No co?
Elise?
Co ona kurde wyobraża sobie? Ty, jak ona szybko biegnie. Ona ma jakieś skillsy w tym lepsze? Ona po prostu lubi bawić się w chowanego. Niewątpliwie chciała mnie zgubić, ale już ją mam.
Wait for me!
Nie, tam. Zaraz się o coś znowu zablokuje. Idę o zakład. O, albo ja.
Slow down!
No dobra, znowu wpadła na ścianę, teraz wpadła na mnie. Pff. No dawaj, dawaj, biegniemy dalej. O, dobra, dałem ci fory, teraz z tego będę żałował pewnie. O kurde, ale wypruła. O, jest na miejscu, okej. Myślałem, że zgubię już ją.
What was that about?
Honor. François Germain was my father's lieutenant.
What?
He was cast out of the order when I was a girl. Something about heretical notions or Jacques de Molay, I'm not entirely sure. But he should be dead. He died years ago.
Did anyone tell him that?
I would very much like to ask him a few questions.
So would I.
Ciekawe. Ja za często mówię ciekawe chyba. Ale to jest ciekawe.
Empty.
No i co? Włączmy sobie wzrok orła.
Upstairs. That's where his workshop is.
Let's go.
Aha, okej, na górze. No to jazda.
It might not even be the same Germain.
Tall, grey hair, eyes two different colors.
But perhaps it is the same Germain.
No dobra. To co tu będzie się teraz dziać?
Looks like no one's home.
Czyżby małe śledztwo? O nie, to pułapka.
Elise.
Don't tell me. It's a trap. It's a trap.
Puh, nie udało się. No, ciachaj się, kurde. Ciężki przeciwnik. I z bani, i już cię nie ma. A jak ciebie nie ma, to i ciebie nie ma. No to się udało. Aczkolwiek powinienem ich wszystkich w jakiś sposób
Well, that was bracing.
It's like that time in Marseille.
ogłuszyć, ale
Bit more blood this time around.
wykracza to poza moje możliwości.
There's nothing here.
You must have known his bluff wouldn't hold up.
No to po chuj tu w ogóle przyszliśmy.
So we've lost him again.
Maybe not. Let's keep looking.
Zamknięte drzwi.
Locked.
No popatrz, popatrz. Z buta wjeżdżam, powiadasz. Całkiem nieźle.
Well, now I know why this wasn't on the official tour.
Arno. Look.
Książeczka.
The bastard killed my father.
We have to tell Mirabeau as soon as...
No to kurwa, chyba z jednej zasadzki w drugą wpadłem.
I'll take care of this. Meet me at Mirabeau's estate.
Co my tu mamy zrobić? Zabij strzelców.
Stay down.
Strzały w głowę. No to jak strzały w głowę, no to strzały w głowę, no. Dostał. Dostał. Dostał, ale nie w głowę. Dziwne. Trzeba jeszcze jednego zabić. Strzałem w głowę. Udało się. I ostatni. Huh. Cóż za szczęście. No dobra. To na tym zakończymy dzisiejszą grę i do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie.